Mortal, Pusty Dom. Let's get it, let's go.
Ty byłaś przy mnie, jak nie miałem nic i gdy byłem nikim. Poznałeś każde odpały, wady, widziałeś płacz.
Mortal ma takie... W sensie ja wiem, że każdy z raperów ma swój własny taki styl bardzo rozpoznawalny, ale ja mam wrażenie, że on zawsze zaczyna numery w taki sposób. Ta sama linia melodyczna zawsze. Albo może pierdolę?
Ty byłaś przy mnie, jak nie miałem nic i gdy byłem nikim. Poznałeś każde odpały, wady, widziałeś płacz i nawet jak raniłem bliskich. Widziałeś ból, żal, gniew, stres, strach, smutek. Powiedz, jak mam podziękować, że znowu to ty, znowu to ty mnie ratujesz. Co się ze mną znów dzieje?
To, co to za ziomalka? To nie jest ta od Czaro? A nie, ona chyba już z nim nie jest. Nie wiem. On teraz to jest jego nowa dziewczyna? A on nie był z tą... Ja już nie wiem, Mortal... Mortal to jest taki player, nie? Co kurwa pół roku, stary, odpala mi go klip i jakaś nowa dziewczyna jest, stary. What the fuck? Bro.
Co się ze mną znów dzieje? Wyjebałem się na ludzi, którzy dali mi serce. Pusty dom, wokół ściany i cienie. I one znają mnie najlepiej, no bo słyszą, kiedy cierpię. Zawsze mnie chciałaś wysłuchać, więc zawsze wiedziałaś, gdy kłamię. Ty byłaś ze mną naprawdę. Razem na trawie patrzyliśmy w niebo. Ty pierwsza widziałaś, gdy płaczę, bo te chwile z tobą jak Veritaserum. Przed tobą nie potrafię mieć sekretu. To wszystko, co widać na zewnątrz, to parę sukcesów i parę problemów.
Okej.
I to nie ja. Powiedz proszę, że wiesz to, bo jesteś panią psycholog, która rozświetla mi ciemność. I to nie ja. Powiedz kurwa, że wiesz to. Tylko przyszedłem do ciebie, bo dzisiaj znowu mi ciężko. Czasami ciężko jest i słyszałem, że tobie też. Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Jeżeli stracę wszystko, to proszę powiedz, że tylko ciebie, tylko ciebie, tylko
No fajne nawet. Może być spoko. A ja chciałem, żeby kurwa... Kurwa, fajnie, bo Mortal zrobił jakiś taki numer, taki kurwa, taki wiesz... Fun numer, wiesz co chodzi? Że odpalasz go i nie rozkminiasz tego, czy on kurwa śpiewa o muzyce, czy o dziewczynie kurwa, czy o chuj wie kim.
Siema Multi.
Tylko taki wiesz, taki kurwa, jakiś taki kurwa luźny, coś luźnego on.
2 tygodnie temu zerwałem z dziewczyną. Chodziliśmy rok razem. Odinstalowałem.
Ale to jest cytat, to jest cytat. Nie no, zająć się sobą, kurwa. Zająć się sobą.
ciebie nie. Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe. Nie poszedłem na stypę, bo jechałem.
O, jakiś w końcu kurwa switch ciekawy, dobra. Let's see, let's see.
Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe. Nie poszedłem na stypę, bo jechałem z tobą do ciebie. Proszę mów do mnie głośniej, wtedy się nie rozjebie. Wcale nie
Proszę, mów do mnie głośno, wtedy się nie rozjebie. Mortal walczy z myślami o byciu konfidentem.
padał deszcz.
Wcale nie padał śnieg. Gówno widzę na drodze, no bo oczy mam pełne łez. Ale swoje wypłakałem, to co ty płacisz za najem.
Gówno widzę na drodze, bo mam oczy pełne gówna, ale barsy by były, kurwa mać, nie? Jaki w ogóle miss! Czemu nie użył takiego zajebistego barsa?
Powiedz nam, na co wydałeś! Ja to wydałem tylko na terapię. Ale mam całkiem duży dom. Próbuję przekonać siebie, że to życie, które chciałem. Pewnie dawno bym się zabił, gdyby nie to, że cię nie ma obok blisko. Żyję dziś tylko dla ciebie, no bo dla mnie szczerze chyba mi nie wyszło. Ludzi bawi moja fobia, kiedy siedzę po nocach i ryczę. Później zapłakane oczy mówią: ratujesz mi życie. Raz się kocham, a za chwilę
O kurwa, schiza, ona tak naprawdę nie istnieje, bo tak naprawdę ta piosenka jest głęboka i tu chodzi o to, że on nawija do muzyki i ta dziewczyna jest naprawdę muzyką. Tak?
nienawidzę. Ranię bliskich, a
What the fuck, bro?
przepraszam ich w muzyce.
Ej, dobra, to jest deep, nie?
Raz się kocham, a raz kurwa nienawidzę. Moje zapłakane oczy
Chłop nawija do muzyki TV, what the fuck? Nie wiedziałem, że się tak dobrze znają.
mówią, że nie umiem w życiu. Czasami ciężko jest i słyszałem, że tobie też. Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Jeżeli stracę wszystko, to proszę powiedz, że tylko ciebie,
On jest muzyką, I am music. <laughs> Bro.
tylko ciebie, tylko ciebie nie. Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe.
Spoko. Spoko nuta. Spoko nuta. Opis. To numer dla tych, którzy wiedzą, jak to jest jedynym towarzyszem z echo własnych myśli, to opowieść o relacji z muzyką tak silniej, że przybiera ludzką formę. Ja pierdolę, nawet nie musiałem czytać opisu, bo jestem tak kurwa mądry, nie? Że to od razu przekminiłem, bo to jest... O nie dla każdego. No. <clears throat> Ja. Wizjoner. You know what I'm saying? <laughs> Nie no, spoko, spoko, spoko nuta. No ja mówiłem, ten Mortal to ten. Nie pierdłem, kurwa, tylko krzesło mi zaczyna tegować. Szmeges, teges, szmeges. Spoko ten Mortal, no. Ten Mortal jak te nutki wypuszcza, to są takie, że są poprawne, no nie ma co się przypierdalać do nich tak naprawdę, nie? No. Krzesło 7K zrobi teges szmeges, bo kurwa nie naoliwiłem go. Więc ogólnie, no spoko. Spoko, spoko, spoko. Wreszcie teledysk, który nie jest zrobiony przez Direct Ekipa? No nie jest. To jest przez Przecinkowskiego. Ciekawostka, Przecinkowski robił klip do Blick. Young Multi Blick. Taka ciekawostka. W każdym razie Spoko numer. Spoko, spoko. Dość emotional. Ale mam wrażenie, że Mortal tylko takie emotional piosenki robi.